Cześć, z tej strony Iski, to jest kolejny film na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku jestem w grze. O nie! W której muszę... Nie, to się to jeszcze jakoś uratować, nie. W której muszę, jak widzicie, to, tutaj tak zrobić, żeby się napełniła szklanka. Dobra. Dawaj. Trzy gwiazdki. Dobra. Teraz musimy zrobić coś takiego. O tak. Dawaj, leć wodo. Okej, udało się. Fajne. A tu? Mogę sobie kolor dać. Wody. Ale to te monety, widzę, tu jest jedyna reklama, to sobie zobaczę. Mam tutaj